Dziewczyny, kolejny etap za nami, a mianowicie jest podłoga. Popatrzcie tylko na tę piękną podłogę. W sklepie ona była dużo ciemniejsza, a ponieważ mam tutaj sporo przeszkleń okien, wcale nie jest taka ciemna, jest wręcz idealna. Nie ukrywam, że ktoś mi pomógł w wyborze tej podłogi i dobrze, bo ja się nie znam. Chociaż wiedziałam, że nie chcę takiej bardzo jasnej. Popatrzcie teraz już na te ściany, które są pomalowane. To jest kolor też spersonalizowany, zdjęte 50% tonów czerwonych. Co myślicie? Jak jest słońce, jest bardziej waniliowo, jak nie ma słońca, jest bardziej beżowo. Powiem Wam, że jak zobaczyłam po raz pierwszy ten kolor, to byłam zestresowana, ale teraz bardzo, bardzo mi się podoba. Jestem teraz, jak widzicie, z miotłą, ponieważ muszę to wszystko ładnie pozamiatać i chcemy przykryć kartonami. Mamy tam, zobaczcie, kartony, wszystko. Zaraz będziemy przykrywać kartonami podłogę, ponieważ zaraz przyjedzie kuchnia. No i nie chcę, żeby tam coś się porysowało, bo kuchnia niestety będzie musiała chwilę postać, bo teraz Wam wytłumaczę jedną rzecz, dziewczyny. Jak macie winyle, wygląda jak drewno, a jednak winyle, to trzeba zrobić takie dziurki w tych winylach i postawić kuchnię nie centralnie na winylu, tylko w tych wyznaczonych otworach, a nie każdy potrafi to zrobić. Więc czekam na specjalistę, który takie otwory w idealnie dobrym miejscu będzie na tę kuchnię mógł zrobić. Oczywiście potem idzie maskownica, nie widać tych dziur, ale na winylach trzeba coś takiego, bo to jest wymóg producenta. No, także widzicie, równiutko wszystko zrobione. Oczywiście możemy zrobić głosowanie. Co myślicie na temat listew przypodłogowych? Wiem, że niektóre z Was uważają, że listwy powinny być w kolorze podłogi. Niektóre z Was mówią ściany, bo tak mówią architekci. Ściany, widzicie, nie są całkiem białe, a listwy no, są białe. I teraz pytanie, czy je przemalowywać, bo chyba raczej się skłaniam ku białym listwom. Zobaczymy. Jak widzicie, wiszą tutaj na górze sznurki, jedna żarówka. Ja z tą żarówką pewnie sobie troszkę jeszcze pomieszkam, ale są ważniejsze rzeczy. Lampy będą potem. No i tutaj, jak widzicie, będzie kuchnia. Wszystko już gotowe pod składanie kuchni. Także kolejny etap za nami. Bardzo się cieszę, bardzo podobają mi się te kolory. To jest to, o czym myślałam.
Jedna z moich obserwatorek, stałych obserwatorek, zainspirowała mnie do odwiedzenia tego miejsca. Jesteśmy w samym centrum Warszawy, na Placu Trzech Krzyży, Kartell. I to jest takie miejsce, gdzie znajdziecie piękne elementy do wyposażenia wnętrz, outdoorowe, indoorowe, czyli też możemy coś zobaczyć do ogródka mojego wielkiego, na który w ogóle jeszcze nie mam pomysłu. Zajmijmy się wnętrzem. Teraz Wam pokażę takie najpiękniejsze tutaj elementy, bo znajdziemy tutaj też piękne meble, krzesła, lampy. Tutaj naprawdę dużo się dzieje. I dziewczyny, plan był taki, że mój dom będzie taki instagramowy, że będzie sztukateria, że będą kinkiety jakieś takie i że będzie tak, wiecie, jak wszyscy mają, a ja tak nie chcę. Bo chcę, żeby było z pazurem. Chcę, żeby ten dom miał trochę wyrazu. I tutaj właśnie w tym miejscu znajdziemy takiego pazura. No bo wiecie, włoska robota to jednak jest ten sznyt. Najbardziej znane, pewnie kojarzycie, to są te piękne fotele, ale też piękne lampy. I pokażemy Wam teraz takie, no to jest chyba nowość, prawda? Dobrze mówię? Teresa nowość. Nowe kolory też, proszę bardzo. Lampy, które tak naprawdę ubiorą nam cały salon. Co wy myślicie o takich lampach? Karola, który jest Twój ulubiony kolor?
No mi się podoba ten beż bardzo.
Beż oczywiście, no bo jesteśmy beżowe dziewczyny.
Ale ten błękit, to bordo, no wszystkie są ładne. Wszystkie są naprawdę ładne.
Dziewczyny, ponieważ możemy tutaj nagrywać, mamy pełne pozwolenie, więc pokażemy Wam cały salon. Zapraszam Was do góry. Powiem Wam, że nie lada wyzwaniem będzie znalezienie kanapy do mojego domu, ponieważ dom jest malutki i mam maksymalnie długość 2 metrów, żeby zmieścić kanapę. Ale ja już znalazłam tę ulubioną, więc nie wiem, może trochę poszerzę ściany. Popatrzcie na to.
Skujesz schody.
Skuję schody. <laughs> Jest opcja. Popatrzcie na tę piękną kanapę. Podoba mi się jej kolor i podoba mi się to, że siedzę jak królowa.
Ta kanapa jest piękna. Jakby tylko miała troszkę mniejsze TT, to by się zmieściło.
Prawda? To może by mi się zmieściło, ale może bym postawiła ją jakoś inaczej. Jest piękna. I zobacz, Karola, tutaj można sobie oprzeć stópki i siedzisz i się relaksujesz po całym dniu pracy.
Tak. Ja jeszcze może coś wymyślimy, żeby w innym miejscu tą kanapę postawić.
No właśnie, dla tej kanapy jestem w stanie zmienić dom. Ale popatrzmy na to, bo tutaj są jeszcze bardzo ciekawe kolory. Widzisz, Karola?
Mhm.
Czy odważyłabyś się w swoim domu zmienić kanapę na jakiś taki mocny, intensywny kolor?
Ja to jest jak jestem team beige.
Jesteś beige team.
Mhm.
Beige team, kaszmir team, tak?
Mhm.
Bo wiecie, kanapa to jest ważny element wystroju domu, tak?
Tak, kanapę bym zrobiła neutralną, ale za to na przykład bym się pobawiła z poduszkami.
Mhm. Okej.
No bo tak naprawdę kanapę I nie zmieniasz tak często.
Mhm. Jak poduszki na przykład, <laughs> albo lampę.
Tak.
Lampę też łatwiej zmienić, prawda?
Albo dokładnie.
Dziewczyny, zrobimy małe przejście, bo tu jest naprawdę pięknie. O! No to trzeba by było nasze dwa domy połączyć, Karola.
Tak.
Ale ja siebie widzę tutaj.
Ale ja to bym chciała w ogóle właśnie tak, żeby było tak, wiecie, o tutaj, że takie dwie kanapy.
Aha.
Ale wiecie, ja już mam plan.
Och, to byłoby marzenie. Jaki?
No już słyszałaś o nim.
A Karola ma plan. W przyszłości kupujemy jedną działkę i budujemy jeden wielki dom.
Znaczy, budujemy nie, że jeden wielki dom, ale budujemy po prostu, tak jak teraz mieszkamy w bliźniakach, to budujemy po prostu dwa bliźniaki, tylko większe.
<laughs> Tak?
<laughs>
My już jak stare, dobre małżeństwo, znamy się, Marcel ma 12 lat, to tyle się mniej więcej znamy.
Tak.
Nie kłócimy się, więc tak, możemy przez ścianę mieszkać. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest pięknego. Karola, taka kanapa by mi się zmieściła.
O, taka by ci się zmieściła.
A może dwie takie? Jedną postawić Karola tak, a drugą tak? Nie? Co myślisz? No tamta wygodniejsza. Nie będę ukrywać.
No ja jestem team tamta. Ale ja tu się inspiruję rzeczami na ogród.
Jesteś tamta. Mhm. Ale popatrz, jak to bosko wygląda. I słuchajcie, tutaj w Kartellu dowiadywałam się, rzeczywiście te outdoorowe rzeczy, te na zewnątrz, można zostawić, kochani, i nic się z nimi nie stanie.
Taki...
I deszcz ich nie zniszczy. Także to są porządne materiały, porządne wykonanie.
Tak. Jeśli na przykład właśnie nie macie gdzie tego chować na zimę, to wystarczy to przykryć.
Mhm. No.
I to jest na przykład ja teraz jestem właśnie na etapie urządzania ogródka. No i to była bardzo ważna wiadomość, że nie trzeba tego chować, więc to jest naprawdę...
Tak. I nawet są outdoorowe dywany, które, słuchajcie, woda ich nie zniszczy.
Tak.
Także ja nawet o tym nie wiedziałam. Człowiek się całe życie uczy. Idziemy dalej, pokazujemy. To też są ich takie słynne
Tak, te krzesła są bardzo popularne.
krzesła. I zobaczcie, są w różnych też obiciach. Dobrze. Ta jest taka malutka. Ta by się na pewno zmieściła.
To tak.
Piękna. Ale musimy Wam pokazać takie słynne szafki, które są stworzone z biomasy. I na przykład te, uwaga, są, materiał z nich, o te piękne, pastelowe.
Ja tutaj już
Materiał jest uzyskany z odpadów rolniczych, których nie można już tam wykorzystać do produkcji żywności dla ludzi lub zwierząt. To jest ciekawe. I
Ja to mówię, ja pamiętam, jak pani mówiła, że jak się je zakopie, to one w 2 miesiące się rozkładają.
mów. Tak, bo są chyba z trzciny cukrowej, tak?
Tak, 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 że jak je zakopiecie w ziemi, bo na przykład, nie wiem, zepsuło się
Szok.
nie chcecie już ich, <laughs> cokolwiek chcecie się ich pozbyć, no to one się 2 miesiące w ziemi rozkładają.
Tak, tak. Rozkładają.
Ale ja jestem fanką tych kolorów.
Te kolory są też mega. Myślę, że Marcelowi by coś takiego się spodobało do pokoju.
Mhm.
Ten błękit, prawda?
Tak, ten błękit.
Albo w ogóle fajny taki jeden mocny kolor.
No właśnie mi się ten pomarańcz podoba, chociaż ja nie jestem fanką pomarańczu.
Prawda?
A tutaj jednak
Ale jak to ładnie wygląda w kamerze, słuchajcie. No i co? No i stół, Karola. Stół. Mały stół, potrzebuję okrągły. Marzy mi się taki, co by cała rodzina usiadła nasza patchworkowa razem z twoim Bigosławem, pieskiem.
mi też...
<laughs> Zobaczymy. Proszę, lampy. Lampy to jest też ważny element ubierający cały dom. Karola, widzisz coś?
Ja jestem fanką tych na dole, ale jakbym tu miała wybierać, to mi się ta podoba.
Tych na dole. Mhm. Ta. Mhm.
Mhm.
To też taka właśnie kartelowa kojarzę. Ten wzór. No dobrze, dobrze. Ta też ładna. I popatrzcie, jeszcze takie. Takie do mojej sypialni, dwa kolory.
To mi się te grzybki podobają. Takie bardziej minimalistyczne.
Grzybki te minimalistyczne, tak, ja wiem, że ty tak lubisz. A ja bym chciała troszeczkę zaszaleć i bardzo podoba mi się, gdybym miała, chociaż mam pokój do pracy, prawda?
No tak.
Prawda? Żeby sobie tak usiąść. Piękne kolory, piękna czekolada.
Ale to mi się z tobą, to mi się bardziej tak kojarzy z takim panem, że nie z tobą, do ciebie jakiś bardziej beżowy fotel fajny.
Tak. Dla mnie bardziej beżowe, ale piękna ta czekolada.
Piękne. A to właśnie, tak, a to właśnie taki pan, który sobie po pracy przychodzi i siada na takim fotelu.
Ładne połączenie, prawda? Skóry i drewna. Czyli wasz mąż, dziewczyny. A teraz popatrzcie jeszcze na te piękne fotele. I one, jak się przyjrzycie, to takie kwiatki, prawda, Karola?
Mhm.
Kształt taki uformowany kwiatów i one są oczywiście te miękkie części wymienne. Są też inne kolory, żółte, takie bardziej nasycone. Niedługo tutaj się pojawią, bo się dowiedziałyśmy.
I jeszcze te moje lampy.
Tak. Ja teraz jeszcze sobie przeglądam katalog, ale na pewno do tego miejsca powrócę, ponieważ jest tutaj inspirująco. No, to jest takie miejsce właśnie, tak jak wspomniałam, z pazurem, a ja potrzebuję ciągłych inspiracji. I też powiem Wam, że przyjście do takiego miejsca to sprawia, że otwiera mi się głowa, tak, Karola? Że widzę coś innego, że byłam zafiksowana, tak, na tą sztukaterię, na te białe ściany i tak dalej. A jednak jak wyjdziesz troszkę poza ten schemat, to jest ciekawiej, to jest, wiesz, inspirująco, interesująco. Więc na pewno tutaj jeszcze powrócimy w poszukiwaniu kolejnych detali, no bo to jest też taka, wiecie, wisienka na torcie.
Najprzyjemniejszy moment szukania akcesoriów do domu. I powiem Wam, że marzy mi się, żeby jakoś ładnie w pokoju do nagrań wyeksponować moją biżuterię, żeby to było wszystko miało ręce i nogi. Podobają mi się tutaj, widzicie, takie piękne opakowania na biżuterię, różne, zobaczcie, materiałowe w ogóle one są też skórzane, więc to wygląda imponująco. Takie rzeczy potrzebuję. A to jest w ogóle fajna rzecz na podróż, że można sobie wszystko ładnie w takim sprzęcie przewozić, w takiej torbie. Bardzo mi się to podoba. I tak sobie wyobrażam, że będę miała też właśnie toaletkę, na której sobie poustawiam wszystkie moje piękne rzeczy z ładnym lustrem, właśnie takim. I sobie wszystko pięknie tutaj, słuchajcie, na biżuterię. To też może na kolczyki jest fajne. Sobie wszystko poukładam. A to co takiego? Stojak na biżuterię też. A ja Wam zaprezentuję. A, tak. No dobrze, dobrze. Bardzo mi się to podoba. Stackers. Ładne, to ładne. Wszystko takie eleganckie. Dobra, idziemy dalej. No, jak ja tutaj pasuję do tego sprzętu. A on do mnie. Wyobrażacie sobie, jaki piękny? Jak to wygląda? Fascynująco. Chciałabym taki. Chciałabym taki. Będzie pasować do mojej kuchni. No bo wiecie, żeby było coś z akcentem. Co myślicie? Ja uważam, że to wygląda super. Ekspres do kawy to jest rzecz święta dla mnie. Pięknie to Smeg sobie wymyślił. Ekspres do kawy musi być najlepszy. Wydam ogromne pieniądze. Natomiast tutaj na przykład taki o, czajnik super. I ten toster do mnie mówi. Też piękny. W ogóle te kolory są takie ładne. A może w ogóle w krem iść. Jak mam ciemną kuchnię, to takie kremowe akcesoria też będzie fajnie wyglądało. <laughs> Dział z łazienkami. Też to jest jakby ważny element. Dozownik na mydło, to jest bardzo istotne. I tutaj takie na chusteczki, to będę musiała mieć naprawdę ładne. Więc najpierw będę miała brzydkie, a potem zainwestuję w jakieś ładne. Jak fundusze pozwolą, bo wiecie, że są rzeczy ważne i ważniejsze, ale tutaj po prostu ja mam Szaleństwo. Ja muszę się trochę poekscytować, wiecie, wykończeniem tego domu i takimi właśnie gadżetami, bo to jest chyba najprzyjemniejsza rzecz. Po tym jak ogarnę schody, wielkość drzwi, bo się nie zgadzają moje otwory do drzwi z drzwiami. Nie pytajcie, nie chcę o tym mówić. A jak to wszystko ogarnę, to właśnie takie różne drobiazgi będą mnie zajmować. Jeszcze trochę. A tutaj jest jak na bogato. Ojej, jakie ceny. 1370 zł. Widzicie? Trzeba mieć fantazję, żeby coś takiego zaprojektować. I projektant na pewno ma fantazję. Wygląda to wow. Cena też wow, ale jakby wygląd wow. Nie mamy 5 korkociągów, tylko jeden. O, a tu w formie ludzika też. Tak. Też cute. Też słodziak. Tu ładne, ładne. To jakie w ogóle pomysłowe. Też jaki korkociąg. Super. Ale rzeczy tutaj dużo ładnych. Piękne. Piękne. No i ktoś tutaj będzie potrzebował też do espresso filiżanek. Jaka piękna patera, widzicie to? Jejku, jak tutaj jest wow. A, oszaleć można. Zobaczcie, jakie piękne kubki, jaki fajny pomysł w ogóle na biznes. Każdy, o, sweetheart, o. I tutaj kaweczka mam, o, i sobie tak pijem, o, darling, i kiss, i w ogóle każdy mi napis się podoba. Fajnie mieć takie kolorowe, różnokolorowe. Nie musi być wszystko białe, może być z polotem. Oczywiście ja już tutaj widzę, że mi się podobają te kolory, tak? Ciach, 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 ciach. Bardzo fajnie. Co? No dobrze, tamte kubki były kolorowe, ale te też mi się podobają. Happiness is homemade. Live, love, love. <laughs> Że tę I woke up like this. Piękne. To też ładnie wygląda na poranną kawę. Super. Ja już sobie wizualizuję poranną kawkę w moim nowym domu i w pięknej filiżance. Wizualizacja, ważna rzecz. O wow. O wow. O wow.
Wow. Dziewczyny, to jest ten moment, kiedy mamy już prawie gotową łazienkę. Zapraszam serdecznie najpierw do tej dużej łazienki, która jest wow! Dobrze to dobrałyśmy z Karolą, te kafle. I teraz zapraszam Was, dziewczyny, pod prysznic. Wypatrzcie na to, jak ja się tutaj będę prysznicować. Pięknie jest wszystko zrobione. Mamy te omniresowe pod prysznice, wiecie, wszystkie, całą, jak to się mówi? Jak to się mówi? Jak to się mówi?
Armaturę.
Armaturę właśnie, mamy tutaj piękną armaturę, tak. I tutaj, słuchajcie dziewczyny, będzie oczywiście zabudowana szafka, więc jak macie do polecenia jakiegoś pana stolarza z okolic Warszawy, to ja chętnie skorzystam, bo musimy tu zrobić pod zabudowę, dziewczęta. I teraz tak, idziemy tutaj, proszę bardzo. I tutaj jest ta piękna płytka, na którą czekaliśmy 2 tygodnie, bo szła z Krakowa, ale już jest. Bardzo ładna faktura, naprawdę. O to nam chodziło i jest pięknie, pięknie. I tutaj dziewczyny jeszcze oczywiście, tak jak mówiłam, będzie jeden wielki słupek, a w słupku będzie i pralka, i suszarka. To też jest robota dla pana stolarza, bo ładnie musimy to zabudować. No i jeszcze dziewczyny, jak macie jakiegoś pana od luster, to tutaj lustro na wymiar będzie. Na całej długości. Pamiętacie, opowiadałam, więc już tutaj tylko to lustro. A i tutaj też mamy tą ozdobioną płytkę, na którą tyle czekaliśmy. Mam super pana od łazienek, naprawdę zrobił wszystko na tip-top. Oczywiście mamy jeszcze tutaj jakieś takie małe popraweczki i szczegóły typu dziewczęta, gdzie, proszę ja Was, zamontować ten oto gadżet na papier toaletowy, więc jak chcecie, to możecie podpowiedzieć. Teraz zobaczymy. Jedna opcja jest tutaj taka, proszę ja Was, druga tu jest, wiecie, trochę schować, ale niewygodnie, to może tu, ale będzie za bardzo widać, więc stanęło, że chyba będzie tutaj ten element na papier toaletowy iście ważny, więc sobie zrobimy tu. No, to się jeszcze, słuchajcie, okaże, jakby to ogarniemy to. No i oczywiście jeszcze haczyki na ręczniki mamy tu. Bardzo mi się podoba z tego Omniresu, bo wiecie co, nie jest to takie złote, złote, tylko to jest to złoto szczotkowane, więc tak delikatnie to wygląda. I udało mi się fajnie dobrać właśnie szybkę, walk-in, to się nazywa prysznic, i że też widzicie ten element z Meksena mi dopasował się z Omniresem, także razem to fajnie wygląda. Teraz chodźcie, zobaczycie łazienkę tą dolną, dla gości, tak ją umownie nazwaliśmy.
Dziewczyny, i zapraszam do małej łazienki, która okazała się jeszcze mniejsza po spełnieniu życzenia mojego syna. I zobaczcie, mam ochotę wywalić tę wannę, naprawdę, bo zobaczcie, jak tu jest mało miejsca. Widzicie to? Widzicie to, dziewczęta? Natomiast to jest marzenie mojego syna, wanna w domu, więc niech już będzie, niech zostanie. I proszę bardzo, mamy już umywalkę. No i wszystko pięknie. Tu jeszcze sobie dogrywamy, czy tak, czy tak, to jeszcze zobaczymy. Natomiast dziewczęta, ja jestem tak dumna z tych kafli, które te też szły 2 tygodnie, ale warto było poczekać 2 tygodnie, niektórzy czekają 6. Są naprawdę, mają piękną taką fakturę, bardzo ładnie łączą mi się ta ściana z tymi gładkimi. Razem to się tak fajnie łączy, a jednak jest inne. Piękne oświetlenie tutaj damy, piękne, mam już na to pomysł, więc fajnie, fajnie. No i co? I też dziewczyny, bambusowe żaluzje. Będą takie poziome, bo pani nam zaprojektowała i fajnie to wyglądało, więc też będę musiała jeszcze ogarnąć żaluzje, na to jeszcze nie mam pomysłu. Toaletki mamy takie, zobaczcie, ta toaleta nie jest za duża, ale ja zgrabna dziewczyna jestem, syn zgrabny, wszyscy zgrabni. Pomieścimy się jakoś, jakoś to będzie. Też tutaj był dylemat, gdzie papier toaletowy, ale tutaj już jest więcej, więcej opcji. Pewnie tutaj będę chciała, żeby powiększyć tę przestrzeń, jakieś lustro, prawda, fajne, duże powiesić, prawda?
Tak.
Tak, dobrze. Natomiast tutaj też pana stolarza jak najbardziej potrzebuję i też będzie taka fajna, zabudowana szafka. Wydaje mi się, że się z tym wszystkim pomieszczę. No i tutaj też będzie piękne jakieś ozdobne lustro. No tylko ta wanna, no tak po prostu tutaj wszystko zaburza, ale już niech będzie. Niech będzie. Ja tak gadam, gadam, a potem okaże się, że będę po ciężkim dniu sama wskoczę do tej wanny i będę się delektować tutaj, wiecie, coś tam Netflixa w telefonie i jakoś to będzie. Bardzo jestem zadowolona z wyboru tych płytek. Są naprawdę ładne. Debata była o fugi, ale te fugi są dla mnie jak najbardziej ok. No jeszcze będziemy tutaj, są małe poprawki do zrobienia. To mi tutaj pan, który zarządza całą tą tutaj ekipą, mówił, że jeszcze tutaj nie jest gotowe, żebym nie nagrywała, ale ja już się nie mogłam powstrzymać, więc mamy już prawie gotowe łazienki, idziemy dalej. W następnym tygodniu wchodzi parkiet do całego domu i działamy dalej. A i kuchnia! I kuchnia! Szybka aktualizacja tego, co u mnie na budowie. Parkiet jest piękny, tak, nic się nie zmieniło. A tutaj przyjechała kuchnia.
To będzie nie lada wyzwanie. Jest już też zmywarka, zaraz muszę domówić kolejne sprzęty, ale jeszcze zapomniałam o ważnej rzeczy, że do mojej kotłowni będzie trzeba jeszcze położyć kafle. Wiecie, dla bezpieczeństwa. Wiadomo, kafle muszą być. Tutaj mam kotłownię, od razu Wam pokażę. Ciach i o, musimy tutaj wyłożyć kaflami, więc to jest jeszcze do zrobienia przez panów. Strasznie mi się podoba ten kolor. Naprawdę wyszło to bardzo ładnie. Bałam się, że jest za waniliowo, ale jednak nie jest. Na spokojnie, Suzy, na spokojnie. No i co tutaj jeszcze? Tutaj w łazience nic więcej się nie zmieniło. Och, będzie pięknie. Na razie jeszcze są tutaj, widzicie, same żarówki. No ale nie przejmujemy się tym. Wszystko mam pięknie wyłożone, <laughs> zobaczcie, tymi papierami, żeby nic się nie zniszczyło w trakcie tutaj jeszcze noszenia różnych ciężkich sprzętów i że tu widzicie wszystko wystawione, więc tak dla bezpieczeństwa tymi kartonami tutaj wyłożyliśmy. No i co? No i co? No i niedługo będzie stawiana kuchnia. Haha. A i mam piękny parapet. Też tak, musiałam go dokupić. Bardzo ładny. Postawiłam na taki luksusowy. A co? Jak ja mam tylko jeden parapet, to może być porządny. Jeny, ale słuchajcie, z tym ogrodem to ja nie wiem, co będzie. Naprawdę. Ech, ale na razie może o tym jeszcze nie myślę. Sąsiedzi już mają piękny ogród. No tam ci jeszcze nie mają, także dobra, nie jestem ostatnia. Ale tutaj widzicie też sąsiadka robi taras, więc też taki taras będę musiała zrobić. No tak, no ale to jeszcze przed nami. Na razie środek, środek. Musimy ogarnąć dom. <laughs>